Dzień dobry Państwu, Stanley Panama, czyli Stanisław Kosakowski, serdecznie pozdrawiam z rancho. Proszę Państwa, dzisiaj mamy 5 października 2019 roku, sobota. No dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów na taki temat, że krajowi tu w Polsce kierują się jednak dosyć małym rozumem, bo te tak powiem, takie potyczki polityczne, takie ujadanie jeden na drugi, że tak powiem, pozbawione jest sensu, bo ja staram się w człowieku dopatrywać się czegoś dobrego. Tak samo jak jakieś partie, które są partie, do których się zraziłem kompletnie, typu tam dewianci, perwerci, czy jakiś tam komuniści, czy jakieś inne lewactwo, to w ogóle nawet się nimi interesuję, bo to, wiesz, gardzę nimi, to jest takie, no po prostu to jest coś takiego wrogiego człowiekowi jako takiemu i to jest, no, lewactwo to w ogóle to jest choroba, to jest generalnie, socjalizm to jest grzechem, jak to nazywają Amerykanie. A ci, którzy popierają socjalizm, ci, którzy popierają komunę, to są ludzie, że tak powiem, z gruntu głupi, źli i dbający o interesy takie kastowe, bo socjalizm powoduje, że powstaje kasta, która żyje lepiej, i ta reszta dziadostwo, które żyje gorzej. Czy nie dziadostwo, tylko reszta tego narodu, jak to się mówi, społeczeństwo żyje gorzej. Ale do czego innego zmierzam, proszę Państwa, że podobne mam wrażenie co do tych partii politycznych, bo ja, proszę Państwa, w czambu nie krytykuję wszystkiego i wszystkich. Po prostu są elementy, powiedzmy, dobre w Konfederacji, są elementy dobre w Prawie i Sprawiedliwości. Jeżeli coś jest dobrego, coś mądrego, no to trudno, żebym reagował, powiedzmy, w taki sposób, że obrażał tych ludzi, że źle zrobili. A jednak jakby nie było, jak się ogląda debatę polityczną, szczególnie teraz, kiedy są ten okres jest przedwyborczy, to widać, że wszyscy stają takim okoniem. Jeżeli, powiedzmy, ja powiem, że woda jest mokra, to ten drugi kretyn powie, że woda jest sucha. No i po prostu i tak powiem, te dyskusje nie mają naprawdę żadnego sensu. Powiedzmy, ja do tego piję w tej chwili, do tego, że pani ambasador Mosbacher, którą serdecznie pozdrawiam, obiecała na początku swojej kadencji, jak przyjechała do Polski, że wizy dla Polaków zostaną zniesione. Została wdelegowana tu do Polski przez pana prezydenta Donalda Trumpa, który celowo akurat ją wybrał, a nie kogoś innego. No podejrzewam, że za jakąś tam może sugestię, ale jest to osoba jak najbardziej pozytywna.
Do czego zmierzam? Pani Mosbacher obiecała, że wizy zostaną zniesione i te wizy już są w tej chwili zniesione, tylko są takie sprawy formalne dotyczące tam powiedzmy spraw już bezpieczeństwa już na lotniskach i inne historie. Ale to obiecała i zrobiła. Ale tak jak krajowi wyli przez dziesięciolecia, że wiz nie ma, jak to jest źle, jakie chamstwo, jak jesteśmy ludźmi drugiej kategorii, w ogóle tamtego. Wyli, że jest źle. Teraz dostali wizy i znów Winnickie, inne roli tam siedzą, narzekają, no tak, dalej, ale jak dali te wizy po to, żeby Polacy wyjeżdżali do Ameryki, że pracowali tam zamiast w Polsce. Proszę Państwa, jacy krajowi są głupi, to już ręce opadają. Naprawdę takie głosy w zasadzie, żeby być po prostu na przekór, powiedzmy, że jak PiS był za wizami i te sprawy się z jej kadencji wydarzyły, to jest źle po prostu, bo wizy są niepotrzebne, są takie. Proszę Państwa, to jest po prostu chore, takie krajowe myślenie, to nie wiem, kiedyś takie było powiedzenie głupi Polak w Stanach Zjednoczonych, to tak powiem trochę Amerykanie od tego chyba już odeszli, ale w dalszym ciągu <clears throat> jak się widzi takie opinie, takie zdania, powiedzmy nawet z tej Konfederacji, na którą planuję głosować, no to ręce opadają, naprawdę. To jest szczyt głupoty. Po prostu krajowy jest ciągle niezadowolony. Czy mu dać wizy źle, nie dać wizy źle, i tak źle, i tak niedobrze. Po prostu ludzie nie wiedzą, co są. A jeszcze jak dali wizy, to nie w odpowiednim czasie, bo dali w tym czasie, że Prawo i Sprawiedliwość dostanie może poprzez te wizy, to <laughs> będą mieli jakieś większe punkty procentowe i ich wybiorą. Proszę Państwa, nikt do Stanów Zjednoczonych nikogo nie zmusza jechać. Możesz jechać na Białoruś, możesz jechać powiedzmy do Afganistanu, gdzie chcesz. Nikt nikogo nie zmusza wyjeżdżać do Stanów Zjednoczonych. Także to był problem, jak ludzie nie mogli wyjeżdżać. To rząd polski, ta Konfederacja, wszyscy niech robią wszystko to, żeby ludzie nie wyjeżdżali, ale nie to, żeby pozamykać granice, zabrać im wizy, tylko stworzyć takie warunki, żeby ludziom się nie opłacało z Polski wyjeżdżać, żeby oni byli dumni z tego kraju, żeby byli dumni z tej pracy, jaką wykonują, ale tu też Polacy muszą zapisać się pod trochę wyższy poziom percepcji biznesowej, bo chodzi o to, tak jak Amerykanie zrobili, że Amerykanie, był taki okres czasu, gdzie praca odpłynęła do tych wszystkich krajów trzeciego świata, tam do Laosu, do Korei Południowej i w tej inne, tam gdzie była taka biedota, do Chin, bo tam była tania siła robocza i Amerykanie chcieli zrobić, żeby Amerykanie byli kastą, taką kastą samą u siebie, żeby Amerykanie byli biznesmenami, że on powiedzmy, Chińczycy powiedzmy dla niego robią powiedzmy futerały do cepów w Chinach, a on te futerały do cepów, proszę Państwa, sprzedaje. To, żeby oni byli biznesmenami, żeby byli pośrednikami, a nie wyrobnikami. Nie to, żeby że tam powiedzmy weźmie jakiś tam cepa i będzie tam łucił powiedzmy dzień w dzień, powiedzmy jakieś zboże i z tego się ma tam dorobić, z tego ma być dobrobyt.
Tylko żeby Amerykanie weszli na taką pozycję bardziej taką menadżerską, a nie wyrobnika. I no, w sumie trochę i dobrze i źle, bo po prostu dużo pracy odpłynęło do tamtych krajów. W Ameryce był taki długi czas po prostu bezrobocie, a jednak jakby nie było, amerykański produkt wykonany w Stanach Zjednoczonych zawsze się kojarzył z lepszej jakości, bo to byli ludzie bardziej światli, lepiej wyedukowani, potrafili lepiej to złożyć, to się tak nie rozsypywało. Także czy to były kapelusze jak firma Stetson, czy jakieś inne, po prostu tutaj w tej chwili już tam niektóre firmy z niektórymi modelami po prostu odchodzą powiedzmy do Chin, gdzieś indziej, gdzieś się robi, ale już takie bardziej wyszukane, powiedzmy, takim a propos kapeluszy, powiedzmy w granicach tam $1000, to jednak jakby nie było robione są w Stanach Zjednoczonych i to przez fachowców, tak samo garnitury, inne rzeczy, to jednak jakby nie było. Faktem, że oni też bazują na emigrantach, no bo ktoś to musi przynieść, ktoś to musi włożyć, tak że pewne rzeczy to maszyny tego nie zrobią, to musi zrobić człowiek. Ale do czego zmierzam? <clears throat> Amerykanie poszli w tym kierunku. Uważam, że Polacy też powinni, tak powiem, zakładać firmy i brać do tej firmy jakiegoś Ukraińca, takiego, srakiego, a jeżeli jakiś krajowy, powiedzmy, jeżeli rzeczywiście stawki godzinowe będą odpowiednio wysokie, no to ci ludzie, co pracują ciężko i wyrobniczo, powiedzmy, w Wielkiej Brytanii, w Szwecji, w Norwegii czy gdzieś indziej, no to wrócą do Polski, ale muszę mieć konkretnie, że jak tutaj wrócą, to mają porównywalne zarobki i porównywalną jakość życia. W innym wypadku nie wrócą, a że to jest, jak chodzi o Stany Zjednoczone, to jest, tam jest 4 razy więcej ludzi zarabiają, w Europie 2 razy więcej, zachodniej. Także przed Polakami, żeby zarabiali więcej, ale to też musi być i produktywność. Jednak jakby nie było, tam przyjedzie człowiek, no to po prostu ludzie pracują, a tego. No w Polsce też są firmy, które ludzie pracują, ale są takie, że to proszę Państwa, tam gdzie jest komuna, socjalizm, to jest patologia. Jak jest patologia, to różne takie rzeczy mają miejsce. Także, że tutaj właśnie spieszam jeszcze raz, wracam do tego samego wątku, do tego poprzedniego wątku, że Polacy niezadowoleni z tych, że w złym czasie, bo to ciągle mnie pasuje, bo to akurat w rocznicę jakiejś tam rewolucji październikowej, albo powiedzmy w okrągłą 47. rocznicę wyzwolenia powiedzmy Pcimia Dolnego, albo napadu powiedzmy rocznica tam 1864 rocznica napadu powiedzmy Norwegów na Szwedów. Zresztą ja w tej chwili już takie głupoty plocę, ale tylko gwoli tego, żebyście zrozumieli, że żadna data nie jest dobrą <laughs> datą, żeby Polak był zadowolony, bo to albo przed rewolucją, albo po rewolucji, albo nie na czas, albo nie w ten, albo w niedzielę, co ludzie idą do kościoła, to mogli przecież w poniedziałek. I kwestia jest tego, że ja się doszukuję czegoś mądrego, czegoś dobrego. Prawo i Sprawiedliwość zrobiło ogromny plus, że z Amerykanami poszło że tak powiem, mają wspólną ideologię, czyli ideologię Trójmorza. I Amerykanie naprawdę wspierają, bo jednak Donald Trump może później go nie być, dlatego trzeba go wykorzystać do ostatniej chwili, bo on naprawdę Polaków lubi i sprzyja. Także, że Trójmorze, rozbudowa dróg, rozbudowa, przekop Mierzei, takie inne historie, to są ważne. Jeżeli ktoś krytykuje przekop Mierzei, czy to będzie z Konfederacji, czy będzie jakiś lewak, czy pederasta, czy ktoś inny, to jest po prostu debil. I to nawet dlatego mówię, że w tej Konfederacji pojawiają się takie głosy debili po prostu. Już nie będę mówił po nazwiskach, ale no, czy tam jakiś Winnickiemu te wizy nie pasuje. Korwinowi z kolei <laughs> ten to już ma kompletny odjazd. Tam są tacy ludzie, ja mówiłem, żeby ci liderzy zrezygnowali z tego liderowania, powiedzmy, niech oni tam będą na zapleczu, ale nie kogoś innego wysuną. Jak ten jakiś Kulesza jest taki, wiesz, taki chłopak mądry, spokojnie mówiący. Tam macie naprawdę ludzi stonowanych, którzy potrafią się wyartykułować, potrafią powiedzieć tak czy inaczej, ale potrafią mówić to sensownie. A ci tak zwani liderzy główni, jak Korwiny, te Winnickie, jakieś inne bosaki w tańcu po lodzie, przed lodem i tamtego na lodzie, oni już są, to są zgrane karty, będą, no i po prostu już swoją wiarygodność to trochę zgubili. Tam wiadomo, że jakby mieli dostęp do mediów, to jednak jakby nie było, skala procentowa, powiedzmy, elektoratu byłaby dużo, dużo wyższa. No ale wracając do tematu, tutaj musimy, jak mówiłem, trzeba po prostu zastępcze trzeba po prostu ten drugi garnitur, który jest elokwentny, który jest mądry, włożyć tych po prostu wysunąć, ale w dalszym ciągu jednak widzę, że w tej Konfederacji, podobnie jak w lewactwie, jak w tych pederastach, to, że jak PiS zrobi tak, to oczywiście jest źle, bo to PiS zrobił. Absolutnie, te wizy bardzo, bardzo dobrze zrobił, Mierzeja bardzo dobrze zrobił, tamte inne, tam, ta zapomoga tej 500+, no to też dobrze zrobił, no bo inaczej jakby nie zaproponował tego, to by nie wygrał wyboru, by przyszli Schetyna i tamte towarzystwo. Wiadomo, że to jest mniejsze zło, to jest kupa gówna, ale od czegoś trzeba by było zacząć. I uważam, że tutaj dobrze, jakby Konfederacja weszła do tego układu nowego, powiedzmy, byłaby jakimś języczkiem uwagi, jak chodzi o PiS, żeby jednak kierować się na rynek, wolny rynek w Polsce, a nie socjalizm, komunizm, bo to jest totalne gówno. No ale po prostu widzę, że takie trendy panują jednak dopóki chyba będzie tam Kaczyński, Jarosław żył i rządził, to tak będzie, ale nie wiadomo, czy po nim nie przyjdzie jeszcze jakiś inny taki nawiedzony. Także tutaj, szczerze mówiąc, w Polsce z mojego punktu widzenia Polacy się rządzą naprawdę bardzo małym rozumem i tutaj jak się ktoś rządzi małym rozumem, to każdy go wykorzysta. Powiedzmy, Amerykanie go wykorzystają na ten sposób, Żydzi na inny sposób i każdy inny, ale musi się rządzić dużym rozumem, trzeba wybrać najlepszych, co mają rozum, a nie, kurczę, brać z łapanki takie, że on już tam jest wygadany, to czy tamto. Także, ale tu musi być rozum, tu musi być jakaś inteligencja, przedstawiać tą własne te programy Ale na zasadzie, że jak coś było dobre, to powiedz, że to było dobre, ale nie na zasadzie, że negować wszystko, co ktokolwiek inny zrobił. Do tego zmierzam. To na tyle. Pozdrawiam. Bo tu koty widzę walczą ze sobą. Będę musiał chyba z nimi trochę powalczyć gwoli nabrania mięśni. Hasta la vista.